O ja pierdzielę, ludzie, to się mi się nie nagrało. Ja tu kupuję itemy. Nie, tak patrzę. Kurde, nie nagrywa mi się to. Tyle już przeszłem. Ja nie mogę. Ludzie, siemano, z tej strony Misiek.pl. Witam was na odcinku z Dead Space'a 1. <laughs> Nie nagrało mi się to. Kupujemy, co tu kupić? Karabin pulsacyjny, pistolet liniowy. To jest dobre. A, to. No i patrz, to jest. Bo jak mi pies szczeknął, że się przestraszył. Ekwipunek. Nie, nie, nie. Co możemy strzelać? Kurde, nie czekaj. Save. LG, o to sobie kupimy. Dobra, na nic więcej, ludzie, sorry, że nie nagrałem. Dużo nas was nie ominęło. Dlatego się nie nagrało. Czerwona ikona broni oznacza, że magazynek jest pusty. 1, 2, 3, 4. Trójka, dobra. Warsztat, jest warsztat. A tu jeszcze sobie od razu tą broń, tą co kupiliśmy. Tylko 5 obrażenia. Może nie mam w ogóle węzłów. Węzłów mocy. Ludzie, ile jeszcze nagrałem? Z 2 minuty. To jest pierwszy chapter, no dużo was nie ominęło, tam do pierwszego, z 5 minut was ominęło, może co dosięgnięty pierwszy chapter przeszliśmy, nie wiem, chapter, rozdział, no to chapter w sumie. <clears throat> Nie ludzie, nie wiem, czy chcecie FIFA, na pewno chcecie FIFA. Tylko czy chcecie nowy skład, czy grać tym, co już mam skład, bo dużo dobry mam skład, to Rooneya, Williana, bo angielski skład, no i tam włoski, to już zrobiłem nawet. Teraz pytanie was, czy chcecie nowy skład, czy tym składem, co już z tego. A, to jest ta łapka, co mam do ten.
He's here. Nothing to be afraid of.
Chyba do następnego doszłem tylko. Następnego chapteru chyba, ale nie całego.
He would come. Just like you said.
No, kurde, tu jest, nie ma się, że wiedziałem, że przyjdziesz.
I saved this.
O, jak zżarło mu jej chłopaka. Nawet głowy nie ma. Mogę go dobić.
Can I go?
To jest ta kineza. F się używa tak, F.
To take me. To shut up.
To jest fajne. Kurde, rzuć. <laughs> To mapkę też już. Lecimy cię. Lejdzie swoim chłopakiem.
Co, tych worków jeszcze przecież nie było. Dobra, nie da się. Ja to przenieść. Dobra. Biegnię przed siebie. Schematy, a może dać przedmioty magazynu. Podnieś schematy, aby dać przedmioty do magazynu. No, podnieś. Dobra, schemat powierz w magazynie. Już się przestraszył, to takie...
Isaac, are you there? We were attacked.
Kurde, co nie widzieliście.
Kendra's gone. One minute she was there, and I can't believe I lost her. We can still do this. Get me the captain's rig codes and we'll find Nicole.
Czy będziemy musieli iść? Trzeba jakąś bombę przynieść.
Looks like the crew barricaded the door to the emergency wing. You'll have to blow through it to get to the morgue.
A, no też jest działka no, patrzymy, patrzymy.
Get some thermite from medical storage and a shock pad from Zero G Therapy. Should be down the corridor. Communication is useless in all this static.
Taka lampka. Jest taka dziwna. Ale możemy się zapisać. Tylko siąść i to z tych szafek. Co mamy? Życie. <laughs> Co tu mamy? Życie mamy. Czy jest? O, te naboje do tego. Mam tu na razie naboje, dobra, zachowaj. Zapiszemy się, żeby na... Bo jak nagraliśmy tamten, to nam Dead Space'a wyłączyło, nie? I taka beka, co się dzieje, nie? Coś nie była beka, czekaj. O, jest magazyn. Coś mieliśmy pozyskać chyba z tego, nie? A to możemy też sprzedawać. Możemy to sprzedać. Czy mamy miotacz ognia? A nie, to jest do kupienia, co ja patrzę. To możemy sprzedać. Gdzie jest to? Jest to w stadze, nie to, nie to, nie to, nie to. Mam dużo tej energii pas. Dobra. Jedziemy z tym koksem, bo już nagrałem 5 minut. Który? 44 chyba zaczęliśmy. 18. 18:54. Nie wiem, skończymy za 10-20 minut. Wiem. What, tego nie wiedziałem. O, jakie koksiarskie. O, ale to naboi bierze. Wolę iść z tym. Boję się, że coś mi wyskoczy.
Fuck, uciekaj. Gdzie? Nogę chociaż mu uszczelę. Fuck, co się dzieje? Co to jest? O fuck. No, przodu szybko, szybko. Utnij mu tę nogę. Czemu strzela, to tak mi bije. Tak wygląda, jakby to strzelało we mnie. Jakbym to został. Nie można? Jego ciało. Macie na pożarcie, nie bierzcie mnie. Proszę. Panie, tak widzicie w kamerce, tak co się robi, nie? No ale zamknięte, to nie otworzę. Naładujemy sobie stazę. Gdzie idzie, gdzie idzie? To są te małe te. Nie też skakające? Oni też się czołgają? Jaka ta gra jest straszna. Metalowy jakiś przyszedł. Robi mu. Łyknij się drina. Fuck, oni jeszcze z dołu biją. On jest metalowy. Ja mu nóg nie można uciąć. No.
Quarantine lifted.
Nareszcie żeście włączyli. Dobra, zobaczymy, co jest tutaj. Zawsze lepiej patrzeć w te miejsce, to są itemy. Taki hajs. Gdzie to coś jest? O, tu na przykład, żeby rozwalić. No i tu będzie naboje albo hajs pewnie. No. Co tu naładuję? Trójka. Ma być jakaś bomba czy coś? Nie wiem, czy tu, czy gdzieś indziej. Wziąłem to. Wziąłem. Jedziemy.
Kurde, jaka pompa normalnie. Ten Pudzian, nie? Albo Brunejka, opie. Nie ma lipy. Pompa. O, patrzcie, te małe skurczybyki. Czemu się ręka to? Ta gra jest taka straszna. Zawsze. Mogę iść tam iść? Mogę. Są dzieci dawno. To mój kolega. Właśnie. Ej, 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 ej. No kopnij to, rzuć tym. Dobra. Ale no dużo HPK psięły nie... Naboje macie, to biorę. I chyba tak strzelać, to jest takie... Bardziej po szerokości. Wow. Nie jest to. Wagon jeszcze tym głównym zapomniałem. Dobra, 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 dobra. Biegniemy na całego. Speedem. Gdybym jeszcze szybko, to jakoś tak przejdę. Mniej więcej do połowy tego, nie wiem, gdzie tu jest połowa. Stazy jest. Więzeł. Dobra, mamy tu jakąś tam.
All right. That thermite you picked up should be able to melt through the barricade.
Ten termin powinien stopić brygadę albo coś innego, dobra.
Use the shock pad to ignite it. Hope I can hold this position.
I tu my chyba musimy tam tą bombę tam podłożyć, czyż...
I can hear something big moving out there.
Może kopnął to. Taki dźwięk ma takie ciuk. O! Walczy się, nie? On coś pluje? On żyga tak, nie? O kurde. Tu coś mamy, możemy? Serio, jeszcze tu musimy iść. Jakiś zapis tu chyba jest, nie? Tak jest. Dobra, może... Nie, ile my jeszcze nagrywamy?
8 minut. 10 minut, dobra, nagram jeszcze 20 minut. 8. 8 minut, no. Gramy tak, żeby tak jakoś 8 minut było. Co ty robisz? Muszę się tu takie... Dobra. Nie ma głowy, to się czuję bezpiecznie. Co tu było? A, że kinezy, wiem co jest. Wiem co to. A małyś. O kurde, lepszy od stoka jest, nie wiem. Kopnij to. Ale teraz trójkę ci wykorzystam. Jeszcze żyjesz? Jeszcze żyjesz? O ty. Jesteś ślepy, ale bijesz. Się zaciągnął. Coś ci chyba nie pykło. A, jeszcze jeden. A, dupę mu trzeba było strzelić, dlatego. Trafiłem zarąbiście. Chodzi zarąbiste rzuty. Jest jakaś ten. Nie, ten odcinek na pewno dzisiaj nie będzie. O, co to było? Dobrze. A, to mi dużo HP. No już zaraz jeszcze apteczek nie mam. Ale to był krótki odcinek, sorry za to, że był taki krótki odcinek. Sorry bardzo, ale no niestety, no co zrobić, jak nic nie zrobisz. Kłaniam się nisko aż po same kule. No nie będę się już tak kończył, będę. Siemano, z tej strony Misiek.pl, zostaw lajka, zasubskrybuj. Ja kończę odcinek Dead Space'a. Na razie. Dajcie lajka.